Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi dla was jbdark i witam was w nowej tak praktycznie serii na kanale. Serii, no nazwa nie będzie raczej, nie, seria nie będzie raczej miała nazwy, to będzie po prostu playlista z różnymi zabawami, minigierkami na różnych serwerach. Ostatnio właśnie bardzo znane są rozgrywki typu Hide and Seek, Survival Games, co tam jeszcze jest, już nie pamiętam, co się Blow i Mandzio bawią z tymi strzałami, już nie pamiętam szczerze mówiąc jak się nazywało to. Jednak oczywiście we wszystko sobie spróbuję i tak jakby ta playlista będzie z taką playlistą, w którym będą odcinki po prostu z Minecrafta, z minigierek na różnych serwerach. Dzisiaj zajmiemy się minigierką dosyć fajną pod nazwą Hide and Seek, czyli zabawa w chowanego. Szczerze mówiąc jestem pierwszy raz na tym serwerze i tak do końca jeszcze może nie ogarnę tego wszystkiego, co tutaj na mnie czeka. Na szczęście wiem, że na przykład pod nazwą Arcade znajduje się kolejne takie rozgałęzienie na cztery strony, które na przykład mamy tutaj On in the Chamber, nie wiem, mamy Spliga, mamy Paintballa i mamy Hide and Seek. I właśnie dzisiaj zajmiemy się zabawą w chowanego, tak więc dzisiaj rozegramy sobie parę rundek albo jedną rundkę, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Jedną rundkę albo parę rundek w chowanego po prostu. Jeszcze jestem szczerze mówiąc ciekaw, jak to będzie wyglądało. <laughs> Dobra, zobaczmy. Full, not join, no, czyli trzeba po prostu znaleźć serwer, który jest dostępny, że tak powiem. O, jest, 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 jest. Dobra. Tak więc jedyne, czego się spodziewam tutaj, to wiem, że będzie coś takiego, że będziemy albo szukającym, albo osobą, która się chowa. Zresztą wyjaśnię wam to za chwileczkę. Jakby co, jeszcze nie mam żadnych shader packów, ale to za chwilę sobie porozmawiamy, jak się ukryje. No i dobra, zobaczmy. Czyli ja jestem Gravelem. Dobra, jestem Gravelem, którym i właśnie teraz naszym zadaniem jest znalezienie chyba mieczyka bodajże, tak? Nie jestem do końca pewien. Ale dobra, zobaczymy. Mamy się po prostu ukryć. Mamy się dobrze ukryć i ta kryjówka ma być bardzo, że tak powiem... Zresztą, jak widzicie, tutaj latają sobie piaski i tak dalej, tak więc...
Dobra, my się może tutaj ukryjemy. O, i tak, jesteśmy gravelem. Tak, to jest nasze, mamy taką teksturkę gravel, która może tutaj się schowajmy, będzie lepiej. Która po prostu daje nam coś takiego, jak widzicie, tutaj latają te cobblestone, piaski i tak dalej. I właśnie w taką postać się podporządkowujemy. I naszym zadaniem jest tak schować się, żeby nas szukający, kilku szukających nie znalazło po prostu. Czyli trzeba się tak wpasować w otoczenie, żeby nie mógł nas znaleźć po prostu. W sumie będzie tutaj, a nie tutaj, chociaż tutaj będzie też dobre. Tutaj też będzie dobre, o. O, jak widzicie, tutaj dirt przed nami lata, tak więc... Stary, spadaj. To jest moje miejsce. No dobra, tak więc porozmawiajmy sobie dzisiaj może tak jak się chowamy jak na razie, to porozmawiajmy sobie po prostu na temat na przykład you are now a knockback wooden sword, czyli dostaliśmy wyekwipowanie w knockback 1, czyli możemy praktycznie zaatakować szukającego, tak więc to tak jakby troszeczkę chowane, zaklepane, chowane, że tak powiem. Może by to tak nazwać. I tak, jak widzicie, na aktualnej wersji nie mam shader packów, czyli te tekstur shader packów, czyli Jezus, spadaj, koleś! On chyba jest, nie wiem, nieważne. Nie mamy tych Sonic Ethers Unbelievable Shaders, szczerze mówiąc. Na tą wersję, szczerze mówiąc, nie wiem, jak zainstalować, tak więc jeżeli macie taką, nie wiem, jakiś poradnik na przykład na temat jak zainstalować te shader packi, to naprawdę bardzo prosiłbym o... On naprawdę tego dirta nie widzi? Jestem teraz solid gravel, dobra, trzeba się... Co znaczy solid gravel? Czekajcie, czekajcie, o. Tutaj się skryjmy. Chyba nas nie widział, kurczę, aż dziwne. A szczerze powiem wam, że dziwne. Ale Dirta tamtego zaklepał. A nas nie widzi we dwójkę. No, koleś, spadaj, bo się tego, bo się skapnie. Dwa gravele przeciwko.
Kogoś klepią, kogoś klepią. Trzeba się po prostu skampić tak, że dobrze, że... I oczywiście szukający ma ograniczoną ilość uderzeń tym mieczem. Tak więc na szczęście tak to działa. Czekajcie, jak to można... Mamy jeszcze mamy 107 sekund do przetrwania. Ukrywających jest 15 i szukających jest 8, więc mniej więcej tak to wygląda. I kurczę, strasznie tutaj ich jest dużo, zauważyłem. A można by się gdzieś skryć dalej, ale na szczęście chyba nas nie zauważył. Ja kurczę, cały czas jestem przyzwyczajony do tego, że widzą mnie na przykład teraz, bo widzę dwa klocki wysokości, a tak naprawdę jestem tylko jednym klockiem. Kretyn, nie widzi mnie. <laughs> I tego grawla też nie widzi, no bez kitu. Serio? O kuźwa. Ale jaja. Może ja, nie, dobra, może stąd nie będę wychodził. Po prostu. Aha, czyli oni się bawią. Dobra, zostało 40 sekund. I jestem szczerze mówiąc bardzo podekscytowany, ponieważ można to wygrać. Kurczę, nie idź tu. Ale nie mogą znaleźć, nie mogą znaleźć. Ciężko jest, prawda? Ciężko, ciężko. Ale Hider jest, ukrywających się jest 13 aż. Kurczę, nie jestem jedyny, który tutaj się ukrył bardzo dobrze. O, i Dirta klepie. 10 sekund, 10 sekund, 10 sekund. 2, 1. No i się udało. Mam 40 tokensów, że tak powiem. To jest chyba jakaś waluta, która odpowiada temu serwerowi. No i się udało. 40 tokensów, szczerze mówiąc jestem ciekaw, na co można to coś takiego wydać. Tak więc to będą takie krótkie odcinki z minigier na tym serwerze, ponieważ ten serwer jest bardzo rozbudowany, posiada bardzo dużo trybów, tak więc zapraszam na ten serwer, będę się czasami tutaj pojawiał, jeżeli chcecie na przykład ze mną pograć, tak więc chociaż nie wiem, czy to będzie aż tak łatwe, żeby mnie znaleźć, ponieważ jest tu bardzo dużo ludzi, jest to 30-tysięczny slotowy chyba, 30-tysięczno-slotowy. Tak więc jest to bardzo naprawdę dużo. I osobiście powiem, że serwer mi się podoba i taka seria u mnie powstanie, tak więc no cóż, mi teraz pozostaje tylko powiedzieć wam do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tego serwera. W przyszłym pewnie pobawimy się znowu w chowanego, ponieważ ten tryb bardzo mi się spodobał. Tak więc cóż, życzę wam wszystkiego dobrego w dzisiejszym dniu. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych randomowych rozgrywkach minigame. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.